Dobry wieczór Państwu. Bardzo dziękuję za przyznanie nagrody dla mojej pracy. <clears throat> I tematem mojej pracy było stworzenie systemu lokalizacji i identyfikacji pacjentów z wykorzystaniem technologii Ultra Wideband. Swoją pracę wykonywałem na AGH w Krakowie <clears throat> z pomocą pana doktora habilitowanego, inżyniera Kamila Staszka, profesora AGH. Inspiracją do powstania mojej pracy inżynierskiej było z jednej strony zaciekawienie technologią bezprzewodowej komunikacji szerokopasmowej Ultra Wideband, a z drugiej strony poznanie problemu związanego z opieką nad pacjentami z tendencjami ucieczkowymi. I celem mojej pracy było stworzenie właśnie systemu pozwalającego na lokalizację w czasie rzeczywistym i identyfikację pacjentów przebywających w szpitalach lub w ośrodkach opiekuńczych. Taki system mógłby znaleźć szczególne zastosowanie na przykład na oddziałach psychiatrycznych, geriatrycznych czy neurologicznych. W znaczący sposób mógłby pomóc właśnie personelowi w szybkim namierzaniu pacjentów i zapobieganiu wielu niebezpiecznym sytuacjom. Jako tako sama technologia komunikacji bezprzewodowej Ultra Wideband, na której właśnie oparłem swoją pracę, w ostatnich latach mocno zyskała na popularności, znajdując zastosowanie w dokładnym lokalizowaniu obiektów oraz zapewnianiu bezpieczeństwa przy na przykład bezprzewodowym otwieraniu domów czy samochodów. Stworzony właśnie przeze mnie system <clears throat> składa się z dwóch modułów. Kotwicy przeznaczonej do montażu na przykład właśnie w pomieszczeniach szpitalnych oraz modułu TAG znajdującego się na ręce lub nodze pacjenta. Między tymi dwoma modułami w trakcie działania systemu mierzona jest odległość oraz przesyłane są informacje o danych pacjenta. Tutaj można tak to odnieść troszkę do systemów takich jak Bluetooth i Wi-Fi, które no również powiedzmy, że dają nam możliwość określania właśnie odległości między urządzeniami, między różnymi urządzeniami. Natomiast w tych technologiach wykorzystywana jest siła sygnału. No i tutaj im dalej znajduje się źródło sygnału, tym ten sygnał jest po prostu słabszy, ponieważ energia właśnie fal radiowych maleje właśnie proporcjonalnie do odległości. To nie są to systemy bardzo precyzyjne i w praktyce pozwalają na lokalizację z małą dokładnością, tam do 1 czy do 3 metrów.
I dodatkowo są to systemy, które są powiedzmy bardziej albo inaczej mniej energooszczędne. Technologia Ultra Wideband za to została zaprojektowana tak, aby umożliwić bardziej dokładniejszy pomiar odległości z precyzją nawet do 10 cm. I w porównaniu do innych właśnie wymienionych technologii jest bardziej energooszczędna, przez co pozwala na dużą miniaturyzację ze względu na mniejszą pojemność baterii czy użytego akumulatora. Moduły AHOR i TAG, które właśnie tutaj zaprojektowałem, komunikują się bezpośrednio z sobą, a odległość między tymi modułami obliczana jest na podstawie time of flight, czyli czasu lotu sygnału między nimi. No i tutaj, znając prędkość rozchodzenia się fal radiowych, czyli tą prędkość światła, w prosty sposób możemy obliczyć odległość właśnie między tymi modułami. W swojej pracy inżynierskiej wykorzystałem przykładowy firmware udostępniony przez producenta transceivera, który użyłem, właśnie układu DW1000, i skupiłem się głównie na zaprojektowaniu całej platformy sprzętowej pozwalającej właśnie stworzyć taki system lokalizacji. <clears throat> Pierwszy moduł, który stworzyłem, to właśnie moduł TAG. Tutaj płytka, którą zaprojektowałem, była płytka dwuwarstwową. Głównym założeniem tego modułu było to, żeby była maksymalnie mała, tak aby mogła być w łatwy sposób noszona przez jej użytkownika, potencjalnie właśnie przez pacjenta. Druga rzecz, ważne było, żeby miała zasilanie bateryjne. I na tej płytce skorzystałem z gotowego takiego modułu, który zawierał w sobie transceiver Ultra Wideband i wbudowaną antenę ceramiczną, która też zapewniła właśnie mały rozmiar całego modułu. Moduł ten oparłem na procesorze STM32 i właśnie była to płytka dwuwarstwowa. Natomiast druga płytka, z którą komunikuje się właśnie moduł TAG, czyli ta nasza kotwica, została wykonana jako płytka czterowarstwowa i została oparta już bezpośrednio o transceiver DW1000. Także w tej płytce takim kluczowym zadaniem było odpowiednie wykonanie, zaprojektowanie toru radiowego między właśnie układem DW1000 a samą anteną. Ta płytka jest przeznaczona do zasilania zasilaniem stałym gdzieś w pomieszczeniach i komunikuje się ze światem zewnętrznym dzięki modułowi ESP.
który w obecnej wersji modułu komunikuje się przez wbudowany konwerter USB UART, natomiast opcjonalnie można go rozbudować o komunikację po Wi-Fi z systemem, który już wyświetla te informacje o odległości między tym modułem a modułem należącym do samego pacjenta. I płytką, która, albo kolejnym modułem, powiedzmy, który współpracuje z modułem właśnie, z modułem kotwicy, są płytki, na których wykonałem anteny na PCB. Wykonane zostały jako osobne płytki i połączone złączem SMA z kotwicą. Natomiast w przyszłości istnieje możliwość integracji na jednej płytce z modułem AHOR. Projekt tych anten na PCB wykonałem w programie AWR. No i program ten pozwolił mi właśnie zamodelować i przeprowadzić symulację projektowanych anten. W symulacjach sprawdzono m.in. współczynnik odbicia oraz charakterystyki promieniowania anten. Anteny wykonano również na podłożu FR4, tak aby właśnie w przyszłości móc je zintegrować z modułem AHOR i powiedzmy dość tanio je potencjalnie produkować w większych ilościach. W pierwszym etapie testów na płytkach PCB wykonane zostały testy elektryczne pozwalające mi właśnie ocenić poprawność działania poszczególnych układów. Natomiast pomiary charakterystyk promieniowania obu anten zostały wykonane w komorze bezodbiciowej znajdującej się w Instytucie Elektroniki na Akademii Górniczo-Hutniczej. W drugim etapie testów skupiłem się już na praktycznym sprawdzeniu działania systemu przy pomiarze odległości. Testy przeprowadziłem już tylko dla jednej anteny, tej właśnie anteny kielichowej, dla której uzyskałem lepsze dopasowanie impedancyjne. I testy pomiaru odległości zostały wykonane zarówno w zamkniętym pomieszczeniu, jak i na otwartej przestrzeni. Celem tych testów było sprawdzenie maksymalnego zasięgu lokalizacji oraz dokładności pomiarów. I tutaj jako referencyjne źródło pomiaru został użyty dalmierz laserowy firmy Bosch, pozwalający mierzyć odległość do 20 metrów z dokładnością tam plus minus 3 mm. Same informacje o odległości między modułami oraz takie dodatkowe informacje tutaj o danych, powiedzmy, to są tylko przykładowe dane pacjenta, Były komunikowane do użytkownika, czyli w tym przypadku na razie do mnie, w terminalu komputera dzięki konwerterowi USB UART. I w chwili, gdy moduł tag pojawi się w zasięgu kotwicy, kotwica przekazuje do komputera informację o odległości od taga oraz właśnie tych parametrach pacjenta. Same testy systemu na otwartej przestrzeni zostały przeprowadzone na krakowskich Błoniach. I tutaj pomiary do 20 metrów, czyli do tego zakresu, tego dalmierza, pozwoliły określić dokładność stworzonego systemu na poziomie plus minus 30 cm. Nieprzerwany pomiar przy braku dbania o prawidłową kierunkowość anteny wyniosły 60 metrów, a maksymalny zasięg systemu wynosił 115 metrów. Testy systemu wewnątrz budynku zostały przeprowadzone w nieużywanych salach szpitalnych, czyli w potencjalnym docelowym miejscu jego pracy. I tutaj lokalizacja, może precyzja lokalizacji nie była gorsza, również wynosiła tam plus minus 30 cm. Wiem, że ta dokładność mogłaby być większa, natomiast tutaj powiedzmy musiało być włożone troszkę więcej pracy typowo programistycznej związanej z różnymi kalibracjami. Natomiast, tak jak mówię, tutaj mieliśmy te 30 cm. Pomiar przez ścianę był również możliwy. Ściany szpitalne są dość grube, więc tutaj ten pomiar fajnie, że udało się uzyskać nawet do 8 metrów, z zachowaniem też tej precyzji lokalizacji. Natomiast na większych odległościach już pojawiały się pewne zaniki sygnałów. I podsumowując całość, czego się nauczyłem przy pracy nad tą pracą inżynierską, bardzo, bardzo dobrze poznałem technologię Ultra Wideband. Zagłębiłem się w temat, całą szeroką tematykę projektowania anten PCB, w tym przypadku tych anten monopolowych. Takim wyzwaniem też dużym było właśnie optymalizacja rozmiaru PCB, tak żeby szczególnie ten moduł, który jest noszony przez użytkownika, żeby był maksymalnie mały. No i też takim dużym wyzwaniem było odpowiednie zaprojektowanie torów radiowych właśnie szczególnie na tej płytce kotwicy. Bardzo dziękuję za uwagę.